Projekt czołgu 14TP w dużej mierze bazował na innym czołgu z tej rodziny o oznaczeniu 10TP. W odróżnieniu od swojego mniejszego brata miał być znacznie lepiej opancerzony i cięższy. Postanowiono zrezygnować z układu kołowo-gąsienicowego i zastosować sam układ gąsienicowy. Nad obydwoma czołgami pracowano w tym samym czasie. Budowę prototypu zlecono w 1938. Prace posuwały się dosyć sprawnie, lecz na przeszkodzie stanął brak odpowiednio mocnego silnika. Amerykański silnik 10TP o mocy 240 koni był zbyt słaby do napędzania pojazdu, którego masa miała przekraczać 14 ton. W tym czasie pracowano nad polskim silnikiem o mocy między 300 a 400 koni, jednak był on we wczesnej fazie prototypu. Postanowiono zakupić niemiecki silnik Maybach o mocy 300 koni. Strona niemiecka przeciągała jednak zakup aż do rozpoczęcia II wojny światowej. Według raportów na przełomie 1938 i 1939 prototyp był gotowy w ponad 60%, a na przeszkodzie do rozpoczęcia testów stał tylko odpowiedni silnik. Wiele szczegółów odnośnie projektu jest nieznanych, a te, które się pojawiają, nie są do końca potwierdzone. Jako główne uzbrojenie początkowo miała być armata Boforsa o kalibrze 37 mm, a następnie opracowywana polska armata przeciwpancerna 47 mm. Dodatkowe uzbrojenie miało stanowić dwa karabiny maszynowe 7,92 mm. Pancerz na początku miał wynosić 35 mm. Później tę liczbę zwiększono do 50 mm. Zawieszenie miało się składać z czterech podwójnych kół nośnych owiniętych gumowym bandażem. W publikacjach pojawia się zdjęcie przedstawiające czołg z pięcioma parami kół nośnych zatytułowane Polnische Panzerkampfwagen T-39. Ma on inną wieżę i skośny pancerz. Jest to najprawdopodobniej fałszywka podrzucona Niemcom przez polski wywiad. Prawie ukończony prototyp został zniszczony we wrześniu 1939. Prędkość maksymalna pojazdu miała wynosić 50 km na godzinę. Wymiary miały być zbliżone do 10 TP. Długość około 5,4 m, szerokość 2,55 m, a wysokość 2,2 m. Załogę miało stanowić 4 do 5 osób. Praca nad czołgiem przerwał wybuch wojny. Przedstawione w tym filmie dane należy traktować jedynie orientacyjnie, gdyż cała dokumentacja zaginęła w czasie II wojny światowej. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, możesz zostawić łapkę i suba, a także napisać w komentarzu pomysł na kolejny odcinek.
This is dedicated to the hip hop dreamers.